Cześć, jak stworzyć taką prawdziwą, głęboką więź? Jak ją stworzyć? Jezus nam pokazuje, biorąc jedną z takich codziennych czynności, które mają być po prostu zrobione. A na, nawet zrobione po prostu przez niewolnika, bo to niewolnik mył nogi ludziom, którzy chcieli zjeść. <laughs> Jeżeli mieli niewolnika, może ktoś tam z rodziny. Jezus bierze tą właśnie czynność, aby pokazać, że przez nią możemy po prostu pokazać głębię i wielkość naszej miłości. Coś bardzo bez wartości, choć czym była warta praca niewolnika, a jednocześnie pełne głębi i intymności, bo takie jest mycie komuś nóg. Nie robiła nigdy to osoba z zewnątrz. I poprzez to, poprzez to pokazuje nam, że w ciągu naszego dnia, w ciągu naszego życia możemy znajdować właśnie takie pozbawione nawet jakiegoś większego znaczenia, wartości, takie jaką świat temu przymierza, i pokazywać innym miłość i nawiązywać poprzez to ogromną więź opartą właśnie na całej tej czułości, którą włożymy właśnie w ten akt. Tak to rozumiem. A ty podziel się ze mną. Cześć.